Czy oglądając turniej, obserwując na żywo poziom młodzieżowych drużyn w Polsce, uważasz, że idzie to wszystko w dobrą stronę?
Jak najbardziej uważam, że przez ostatnie lata piłka kobieca, nie tylko w Polsce i w Europie i na świecie, można powiedzieć, bardzo prężnie i dynamicznie się rozwija, to na pewno. Właśnie takie turnieje mają pomóc, jak każda rywalizacja. Zwiększa poziom, jest, jest rywalizacja, tak, zwiększamy swoje umiejętności, więc między innymi nasz turniej ma taką ideę, abyśmy jak najwięcej dziewczyn, jak najwięcej dziewczynek, żeby grało w piłkę, żeby ten sport się rozwijał.
Agata i Ewa dały mi trudne zadanie, bo sklecić drużynę praktycznie po jednym treningu, ale myślę, że efekty tego, tego jednego, jednodniowego spotkania są imponujące, bo chociaż wszystkie mecze nie, nie, nie zakończone były wynikiem, natomiast gra była satysfakcjonująca i to naprawdę cieszy.
Poziom jest bardzo wyrównany w tym roku, bo widzę, że te wyniki takie są jeden zero, dwa jeden, bardzo takie zbliżone, więc bardzo się z tego cieszę. Organizacyjnie myślę, że też bardzo fajnie tutaj to wygląda i, i dla mnie najważniejsze jest to, żeby dziewczyny były zadowolone, bo, bo ten turniej jest dla nich.
Jest z nami drużyna z Wolfsburga i masz teraz porównanie na tle zespołów z Polski. Jak oceniasz poziom tej piłki pomiędzy teraz drużynami, drużyną, która nie wiem, jeszcze miałaś chyba okazję oglądać takich rozgrywek, gdzie niemiecki zespół taki młodzieżowy podejmował zespół z Polski, więc jak oceniasz ten poziom pomiędzy tymi drużynami?
Myślę, że akurat w tym wieku nie ma takich wielkich różnic. Właśnie ten przeskok tak naprawdę jest taki największy, jeżeli przechodzisz do tej seniorskiej piłki. A tutaj widzimy, że naprawdę te drużyny y, wszystkie y, mają świetny poziom i, i nie ma tak, że y, gdzieś tam drużyna jedna jest y, słabsza, czy, czy jedna bardzo, bardzo dobra, tylko po prostu jest ten poziom wyrównany i, i to jest naprawdę y, fajne.
Dziewczyny są same zmotywowane do walki, do tego, żeby zostawiać serce na boisku i to widać. I to widać tą determinację, tą wolę walki i tą chęć pokazania się tutaj na tym turnieju.
Maja wyżej!
Jako trenerka już kilkanaście lat pracuję w tym zawodzie. Miałam okazję też pracować z Ewą w Medyku Konin i jako trenerka w gimnazjum, i jako trenerka potem w Ekstralidze. Także ta praca trenerska cieszy i, i mówię, fajnie, że są talenty, które rozwijają i taki turniej, który promuje piłkę kobiecą, bo takich turniejów nam brakuje i fajna każda inicjatywa, która pozwala na to, żeby piłkarstwo kobiece szło do przodu.
Ja jestem osobiście po raz pierwszy, lecz nasza firma angażuje się w ten turniej już od paru edycji.
Na pewno przede wszystkim to, co jest, jest dla nas ważne, to nasza ingerencja w piłkę kobiecą i przede wszystkim wsparcie naszej ambasadorki Ewy Pajor. Wspieramy jej karierę od, od wielu lat, korzysta z naszych suplementów, tutaj mówimy głównie o marce Named Sport, suplementacyjnej, ale też marce Terabody. Organizacyjnie, logistycznie na pewno wygląda to bardzo obiecująco z roku na rok. Mam nadzieję, że za rok jak się spotkamy, to będzie wyglądać to jeszcze lepiej, ale na razie wygląda to bardzo imponująco.
Czy zgodzisz się z tezą, że kobieca piłka nożna może zrobić w najbliższych latach ogromny krok do przodu, pod względem oczywiście popularności?
Zdecydowanie się z tym zgadzam, a mogę to uargumentować w taki sposób, że szczególnie na turniejach, które są prowadzone w formule Open, widzimy, że odsetek drużyn żeńskich zgłaszają swój udział w tych turniejach wynosi już blisko czterdzieści pięć, nawet do pięćdziesiąt procent. To jasno pokazuje, że zarówno chłopcy, jak i dziewczynki chcą tak samo grać w piłkę, cieszą się tym sportem, a my jako sklep piłkarski chcemy wyjść naprzeciw oczekiwaniom każdego klienta, stąd nasza obecność w piłce nożnej kobiet.
Czy prowadzicie analizy, statystyki, jak to zaangażowanie przekłada się na sprzedaż waszych produktów?
Jesteśmy sklepem multibrandowym i obserwujemy od kilku sezonów, że możemy wprowadzać do sprzedaży produkty dedykowane specjalnie paniom. Mam tu na myśli czy to stroje piłkarskie o kroju damskim, czy to obuwie profesjonalne do gry w piłki nożnej w zaniżonej rozmiarówce niż to było jeszcze kilka sezonów wcześniej, czy na przykład produkty związane bezpośrednio z klubami bądź reprezenta- reprezentacjami piłki nożnej kobiecej.
Ewa niewątpliwie gra na najwyższym światowym poziomie. Ty oglądasz turniejowe mecze i szukasz następczyń Ewy?
Tak, cały czas pracujemy, e, szukamy, natomiast próbujemy w, w tak małym środowisku, wych-, w środowisku wychować e, następczynię Ewy, natomiast nie będzie pewnie to takie, takie proste. E, mamy sporo dziewczynek, które, które trenują, natomiast to jest wiele składowych, e, które, które muszą się ze sobą zbiec, aby, aby osiągnąć e, poziom mistrzowski. Pracujemy dalej, zobaczymy. Nie mówimy, że, że będzie następczyni, natomiast robimy wszystko, aby, aby wśród dziewczyn również ktoś poszedł w jej ślady.
Jakie zmiany udało Wam się wprowadzić w porównaniu z pierwszą edycją, która została rozegrana rok temu?
Udało nam się zaangażować wspaniałą ekipę telewizyjną, która realizuje dla nas materiały wideo. Udało nam się też pozyskać nowych sponsorów i albo tych, albo poszerzyć pakiety sponsorskie sponsorów, których już mieliśmy do tej pory pozyskanych tak naprawdę. Du- duży krok do przodu zrobiliśmy napra- tak naprawdę dzięki, dzięki Wizie, dzięki wsparciu ze strony Wizy, która tak naprawdę rozszerzyła swój pakiet sponsorski i została sponsorem strategicznym naszego projektu.
No i to był taki znaczący dla nas krok do przodu.
Jak dużo czasu potrzeba, żeby dopiąć wszystkie detale, zorganizować wszystko, jeżeli chodzi o tak, tak duży turniej?
Myślę, że przy takim przedsięwzięciu potrzeba około czterech do pięciu miesięcy, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik. Oczywiście trzeba do tego zaangażowania wielu osób i od strony technicznej, i od strony tak naprawdę sportowej, bo równie dobrze się działać świetnie pion sportowy, pion, pion, pion techniczny, jeżeli chodzi o organizację takiego wydarzenia.
Jesteś przekonany, że takie imprezy mają szansę wpłynąć na poziom i popularność piłki kobiecej w Polsce?
Oczywiście, bo daje to nam możliwość pokazania młodych piłkarek, utalentowanych piłkarek, które świetnie sobie radzą na boisku. Mamy dzięki temu szansę pokazać je medialnie. No i dodatkowo też pokazać sponsorom, że warto inwestować w piłkę nożną kobiet w Polsce.